Dzień dobry Państwu. Czas przedwyborczy, więc wszyscy się aktywizują, wszystkie partie się aktywizują. Będziemy mieli gorący okres, spotkania wyborcze, obietnice, co oni nie zrobią dla nas. Zaczęła w Słupsku Platforma Obywatelska. Dwóch naszych parlamentarzystów, czyli senator Kleina i poseł Konwiński, urządzili takie spotkanie. Przyszliśmy jako czynnik niezależny. Byli głównie sami swoi. W pierwszym rzędzie prawie wszyscy radni PO, no a konferencjerką zajmowała się pani przewodnicząca, pani Beata Chrzanowska. Na sali byli tylko poza nami, czynnikiem neutralnym, zwolennicy PO. Frekwencja nie powalała. Jak na akcję reklamową, PR-ową, gdzie rozrzucano po całym mieście ulotki do skrzynek, no to rezultat cieniutki. Gdzieś tak 1/4, 1/3 sali wypełniona, średnia wieku plus 60. Byli młodsi, ale w mniejszości. Widać, że miejscowy lider PO, poseł Konwiński, charyzmatycznym przywódcą nie jest i tłumów za sobą nie pociągnie raczej. No ale cóż, jest jak jest. Zaczęło się wstępnie, panowie, takie, jak to się mówi, gadka szmatka, na okrągło, gładko, miło, bez konkretów. Trochę miłośników PO to zaczęło irytować i denerwować. Zaczęli zadawać konkretne pytania. To znaczy, jaki PO ma program wyborczy i jak chce pozyskać, przekonać do siebie wyborców. No i wtedy panowie uderzyli w stare tony. Zaczęli wymieniać wszystkie grzechy PiS-u. PiS grzeszny jest, no ale to nie jest program wyborczy. Generalnie panowie przyznali się, uderzyli się w piersi, że Platforma też grzeszyła, ale Platformy grzeszki to takie malutkie, a PiS to grzeszy, a PiS to to, a PiS to tamto. Powodowało to coraz większe zniecierpliwienie i irytację słuchaczy dopytywali się, no dobrze, ale co wy chcecie zrobić, jak chcecie zrobić? Odpowiedzi były znowu te same, bo PiS to trzeba odzyskać państwo. Generalnie recepta panów to była taka, iż jak złych pisiorów zastąpią dobrzy połowiacy, to wszystko będzie cudnie i dobrze. Włączyliśmy się w dyskusję i zadaliśmy pytanie, bo mamy wątpliwości co do zasadności istnienia pewnych struktur, pewnych instytucji w państwie, które do niczego nie służą, a służą do zatrudnienia swojaków tylko. No i znowu się zaczęło, tak, bo to funkcjonuje teraz tak, bo PiS. Wyjaśniliśmy panom parlamentarzystom, choć powinni oni to sami wiedzieć, że ta instytucja funkcjonowała tak zawsze, na takich samych zasadach. Trochę się zdziwili, ale twierdzili, że kiedyś miała autorytet, teraz nie ma. No i znowu się... I cały czas, jak to się mówi, w kółko Macieju. Bo PiS to, PiS tamto, PiS owanto. Publiczność zaczęła się dopytywać o jakieś szczegóły. Nawet, ba, zapytano tak naprawdę pana lidera, czyli posła Konwińskiego, czy jest młodzież w tej platformie, no bo patrząc po sali, no to raczej wyglądało, że to jest elektorat SLD wiekowo, z racji wieku. No to pan Konwiński powiedział, że jest jakaś młodzieżówka, że są jacyś chyba młodzi demokraci, tak to określił, no ale szczegółowo to nie wie, ile ich jest. Generalnie to nie wiedzieli chyba nic. Wiedzieli tylko to, że PiS jest B i że jak PO będzie rządzić, to będzie dobrze, będzie lepiej, zostaną przywrócone, a to, a tamto, a owamto. Zero konkretów, ogólniki. Miałko i nijako, jakbyśmy to określili. Zadaliśmy też pytanie na temat właśnie, bo mamy wątpliwości co do funkcjonowania administracji, przepisów pewnych prawa i tak dalej. Panowie parlamentarzyści powinni, zwłaszcza tacy jak oni, doświadczeni z długoletnim stażem, mieć to w małym palcu. I jakoś też nie wiedzieli tak za bardzo, o czym mówimy. Generalnie nasze pomysły powiedzieli, że to jest program marzenie, ale nie można takich rzeczy wprowadzić ze względu na elektorat. Aha, czyli jeszcze raz, ma być jak dotychczas, tylko będą połowiacy i wtedy będzie dobrze. Czyli mamy znowu wybierać tak zwane mniejsze zło. Generalnie panowie, jakby powiedzieć, serwowali nam odgrzewanego kotleta.
To znaczy to, co kiedyś dawno niejakiemu Donaldowi Tuskowi przyniosło sukces i reelekcję, że jak nie my, to PiS. Ale to już wyborców, drodzy panowie, nie rusza. Po tylu latach to jednak trzeba by mieć jakieś konkrety. Mało tego, zeszła też dyskusja w pewnym momencie na problemy samorządowe. Ktoś z naszej ekipy zadał właśnie pytanie, czy panowie nie czują, że będą odbierani przez pryzmat działania radnych Platformy Obywatelskiej, że to jednak wpłynie na postrzeganie PO przez wyborców. Na to pan poseł Konwiński powiedział, że przecież najwyższą władzą w mieście jest prezydent, a mieszkańcy wybrali sobie panią KDW, widać ich przekonała, że kandydatka Platformy, i tu wskazał na panią przewodniczącą, nie dostała się, więc widać mieszkańcy woleli panią KDW. Trochę nas to zdziwiło, dlatego że ustawa o samorządzie gminnym mówi, że najwyższą władzą w samorządzie danym w gminie jest Rada Gminy. Uświadomiliśmy to panu posłowi, na co on nerwowo zareagował, mówiąc, że on o tym wie, ale on miał na myśli, że najwyższą władzą wykonawczą jest prezydent, ale on o tym wie, przecież on był dwie kadencje radnym, a raz nawet przewodniczącym rady. Widać, że pan poseł nie orientuje się, jakie zmiany w mentalności mieszkańców Słupska nastąpiły, to znaczy w świadomości, o tak bym to określił, przepraszam. Dlatego, że mamy tutaj już od pewnego czasu społeczeństwo obywatelskie, ludzie się interesują i ludzie wiedzą, że to Rada. Rada odpowiada za stan miasta, za to wszystko, co ratusz może. Rada ma kontrolować, nadzorować i wytyczać kierunek, w którym miasto ma iść. A pan poseł użył starego leitmotywu z dawnych czasów, jeszcze prezydentury Macieja Kobylińskiego, bo tak się wtedy przedstawiciele rady usprawiedliwiali, że to wszystko prezydent, że oni nic nie mogą. Czyli generalnie reasumując, nasi tak zwana klasa polityczna tak bardzo dużo poświęca czasu na to, żeby utrzymać się na tych swoich stołkach, żeby wyciąć konkurencję, żeby jakby powiedzieć, wszelkie zagrożenia swojej pozycji oczywiście zlikwidować, na te intrygi, na te walki tam frakcyjne i inne rzeczy, że nie ma czasu na nic innego. Ci ludzie nie potrafią i nie chcą zająć się tym, do czego są powołani. Ot co? Dziękuję.